Wczoraj w telewizji pokazywali śnieg i wojnę. Ale tu jest ciepło, cicho.
Już w niedzielę czwartego grudnia tutaj w sali koncertowej Nowa Miodowa zapraszamy na wyjątkowy, świąteczny, charytatywny koncert na rzecz Ukrainy Z nadzieją na pokój. Wystąpi dla Państwa Sara Dragan, jedna z najbardziej obiecujących skrzypaczek młodego pokolenia na świecie. Laureatka sześćdziesięciu międzynarodowych konkursów w Europie, Stanach Zjednoczonych i Azji.
Jak ci tam po tamtej stronie wojny? Zdaje się, że tam jest tak ciepło, że śnieg zamienia się w mleko, a chłopiec ze skrzypcami cały rok stoi w t-shircie.
To będzie wieczór muzyki i słowa, ale przede wszystkim kupując bilet na koncert pomożecie Państwo ludziom, którzy w tej wojnie cierpią najbardziej. Spotkajmy się czwartego grudnia o osiemnastej.
Zapraszamy.